Do naszej pracowni szybko biegniemy.
Bo w niej najlepiej się czujemy.
Zawsze znajdziemy tam przyjaciela. I zawsze jest miła atmosfera.
Kasia, Dawid, Paweł i Jarek.
Dzięki nim śmiejemy się stale. Orange to nasze miejsce na świecie.
Przyjdźcie, a sami się o tym dowiecie.
Babcia przychodzi do naszej pracowni. Dziadek na pleju jest całkiem dobry. Przychodzą często też mama i tata. Ja też zabieram ze sobą brata. Siedzę tu rano, siedzę wieczorem. Pracownia Orange! Pracownia Orange!
Na zajęcia szybko gnam,
Bo tam Jarek siedzi sam.
Czy to słońce, czy to deszcz,
to w pracowni Paweł jest.
Pracownia Orange tak ją nazywają.
Ale nie wiedzą, co tam wyczyniają.
Za to, co robimy, punkty dostajemy.
Bardzo się staramy, bo więcej ich chcemy.
Babcia przychodzi do naszej pracowni. Dziadek na pleju jest całkiem dobry. Przychodzą często też mama i tata. Ja też zabieram ze sobą brata. Siedzę tu rano, siedzę wieczorem. Pracownia Orange! Pracownia Orange!
Marcin zawsze dużo gada.
Ciekawe historie wszystkim opowiada.
Zamiast tracić czas przed komputerem, wbijaj do pracowni i zostań raperem.
Możesz być fizykiem, możesz być chemikiem. Możesz tańczyć disco lub posprzątać wszystko. Jeśli jesteś aktorem, wbijaj do pracowni Orange.
Babcia przychodzi do naszej pracowni. Dziadek na pleju jest całkiem dobry. Przychodzą często też mama i tata. Ja też zabieram ze sobą brata. Siedzę tu rano, siedzę wieczorem. Pracownia Orange!
Pracownia Orange!
Dobra, i jeszcze raz to samo. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, uwaga. Wstajemy. Więcej ruchu, więcej tańca. 3, 4.
Babcia przychodzi do naszej pracowni. Dziadek na pleniu jest całkiem dobry. Przychodzą często też mama i tata. Ja też zabieram ze sobą brata. Siedzę tu rano, siedzę wieczorem. Pracownia Orange!
Mega!